Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, którego w zeszłym miesiącu nie było, a to dlatego, że zmieniam troszeczkę częstotliwość dodawania tych filmów, bo mowa tutaj o ulubieńcach kosmetycznych ubiegłych miesięcy. Ostatnio ten film pojawił się pod koniec czerwca i stwierdziłam, że będę dodawać tego typu odcinek co dwa, może co trzy miesiące, kiedy będę miała Wam do pokazania dużo fajnych, sprawdzonych kosmetyków, bo miesiąc to jest jednak za krótki czas na to, aby obiektywnie ocenić dany produkt, chociaż do tej pory w ulubieńcach naprawdę pojawiały się tylko i wyłącznie kosmetyki ulubione, najlepsze z najlepszych, takie wytypowane przeze mnie, które zrobiły coś szczególnego dla mojej cery, dla moich włosów, dla mojego ciała i cały czas polecam Wam te kosmetyki, które Wam polecałam wcześniej, ale stwierdziłam, że od jakiegoś czasu przestałam testować aż tyle nowych produktów i często zdarza mi się wracać do moich ulubieńców i ciężko mi złapać coś nowego, kupić coś nowego, jeśli wiem, że mam u siebie w łazience coś sprawdzonego, coś, co uwielbiam. Dlatego też sięgam po kolejne opakowanie i zazwyczaj kupuję jedno opakowanie jakiegoś produktu, zachwycam się nim i zaraz chcę kupić kolejne, także kupuję dwa opakowania danego kosmetyku i dopiero wtedy zaczyna mi się on nudzić i sięgam po coś nowego do testów. Tak to u mnie mniej więcej wygląda, dlatego też po obserwacji moich kosmetyków, jakie są w tym momencie w łazience, po obserwacji tych nowości, bo haul kosmetyczny jakiś czas temu się pojawił i też z tego haulu przetestowałam mnóstwo kosmetyków, a niektóre wybiły się na podium i stwierdziłam, że muszę Wam je koniecznie pokazać właśnie w ulubieńcach, bo są naprawdę fantastyczne. Dlatego też mm, od tego momentu film z ulubieńcami będzie pojawiał się prawdopodobnie co dwa miesiące, chyba że coś mnie tak zachwyci i będzie tych kosmetyków co najmniej pięć, bo jakoś tak zawsze się składa, że tych produktów jest pięć, kiedy nagrywam tego typu odcinek. Dzisiaj również tak jest. To wtedy film pojawi się częściej, na przykład co miesiąc, ale jeśli nie będzie mm, tylu kosmetyków, to będę Wam je pokazywać również na bieżąco we vlogach, bo powiem Wam, że od roku, od początku dwa tysiące dwudziestego, od końcówki dwa tysiące dziewiętnastego więcej na moim kanale, więcej na moim kanale pojawia się vlogów niż takich filmów stacjonarnych i Wy też z tego się cieszycie. Dlatego też treści kosmetyczne będę przemycać we vlogach, będę Wam pokazywać na przykład pierwsze wrażenia, będę Wam pokazywać, czego w tym momencie używam, co myślę o tych kosmetykach. Oczywiście nie rezygnuję z projektu Denko, bo uwielbiam ten format, uwielbiam te filmy i wtedy można zrecenzować każdy produkt um, tak konkretnie, bo zużyło się go w końcu do samego końca, jest denkowany. Będą też niekosmetyczni ulubieńcy, bo inspiracje też kocham oglądać na YouTubie, dlatego też chcę, aby one się u mnie pojawiały regularnie.
I chcę Wam opowiedzieć o kilku rzeczach, jakie ostatnio mnie zafascynowały, jakie mi się spodobały, więc czekajcie, bo taki film również się pojawi w tym miesiącu. A dzisiaj pora na ulubieńców kosmetycznych, bo z tego formatu nie mam zamiaru zrezygnować. Wiem, że wiele dziewczyn już nie nagrywa kosmetycznych ulubieńców, a ja jednak lubię sobie tak od czasu podsumować dane produkty. Lubię w ogóle, widzicie, że ja lubię podsumowywać różne rzeczy, dlatego też dzisiaj film z ulubieńcami, nie przedłużam, bo się troszeczkę już na początku samym rozgadałam. Zapraszam Was do oglądania. I zaczniemy od serum. Serum z witaminą C. Dobrze wiecie, że jeśli mnie oczywiście oglądacie i jesteście ze mną na bieżąco, że niestety w Europie wycofano produkt z Timeless z witaminą C, który uwielbiałam, który był świetny i miał i genialnie na mnie działał. I długo szukałam godnego następcy i w końcu udało mi się coś fajnego znaleźć. I jest to produkt z Sesdermy C-Vit, czyli serum z witaminą C, liposomalne serum. Z fajnym stężeniem, z bardzo stabilną witaminą C. Ja te, trzymam to opakowanie w, w łazience, w lodówce, aby starczyło mi jak najdłużej i było cały czas dobre. Zobaczcie, to opakowanie też jest ciemniejsze, bo witamina C, takie kosmetyki nie lubią słońca, wtedy się szybciej psują, więc polecam trzymać taki produkt właśnie w lodówce. Co to serum robi na mojej twarzy? Otóż przede wszystkim zauważyłam, że te wszystkie blizny potrądzikowe mm, zostały tak ładnie wybielone, ta skóra jest rozjaśniona. Ja widzę działanie tego serum, używam go już od dwóch miesięcy i powiem Wam, że na pewno sięgnę po kolejne opakowanie, bo naprawdę jestem oczarowana, jest bardzo wydajne. Ja tutaj jeszcze tego serum mam tak, no bym powiedziała, jedną trzecią opakowania. Szybko się wchłania do takiego fajnego matu, pięknie pachnie cytrusami, więc o poranku jest to świetny zapach, który będzie Was pobudzał. Pipeta, która u mnie jest akurat ważna, ważne jest to opakowanie dla mnie, bo często i gęsto zdarzało mi się przedtem, że niektóre pipety mi się albo stłukły, albo przekręciły, albo coś z nimi było nie tak. Tutaj jest to zrobione naprawdę fajnie i nic jeszcze mi się nie zadziało z nią. To opakowanie mi się nie przekręciło, nic się z nim nie stało, więc mogę Wam polecić, jeśli jesteście um, takimi osobami jak ja i macie czasami problem z jakimś opakowaniem, zwłaszcza z pipetką, to tutaj nie ma czego się obawiać, bo nic się nie stanie. Też często mam taki problem, że um, ten, ten początek tej pipetki um, mi się w jakiś sposób um, odrywa, wzrusza i niestety dochodzi do tego kosmetyku powietrza, a tego byśmy nie chcieli. Tutaj nic takiego się nie zadziało, więc mogę Wam serdecznie polecić. Niestety cena jest dość wysoka, bo za trzydzieści mililitrów trzeba zapłacić sto trzydzieści złotych, ale wydaje mi się, że naprawdę warto. Jeśli szukacie jakiegoś fajnego serum z witaminą C, takiego na co dzień, tylko pamiętajcie, jeśli używacie serum z tą witaminą, to zawsze używajcie również kremu z S P F, aby nie nabawić się żadnych plam posłonecznych, żeby nie zrobić sobie więcej krzywdy, bo jednak chcemy, aby ta cera wyglądała ładniej. To no naprawdę jest to genialny produkt, polecam serdecznie. Długo szukałam fajnego następcy i na pewno kupię kolejne opakowanie. Widziałam, że na Amazonie jest dostępne, więc jeśli mi się skończy, to zamawiam, bo jest świetne, ładnie pachnie, szybko się, ładnie pachnie, szybko się wchłania, jest idealny pod makijaż. Ja widzę różnicę, skóra jest rozświetlona, taka bardziej młodzieńcza, ma swój blask, em, też przebarwienia znikają pomału, bo pomału, ale znikają i to jest najważniejsze. Ja tutaj też miałam jakiś czas temu em, taką niedoskonałość, która zostawiła po sobie dość spory ślad i teraz już jest to prawie niewidoczne bez makijażu, więc ekstra. No, powiem Wam, że jest to produkt godny, mm, godny polecenia, idealny następca mojego ukochanego serum z Timeless, które niestety nie jest dostępne. Sesderma C-Vit, polecam jeszcze raz. I jeśli już jesteśmy przy kosmetykach pielęgnacyjnych, bo dzisiaj o tym będzie sporo, dzisiaj nie będzie żadnej kolorówki. Zobaczcie, ja w ogóle trzymam w opakowaniu ten kosmetyk. Dajcie znać, czy Wy też macie taki problem, że trzymacie wszystkie opakowania kartonowe, bo u mnie zawsze tak jest, zawsze mam kartoniki, potem wszędzie jest ich pełno, nie wiem po co, nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że jeśli e, niespodziewanie będę miała jakiś wyjazd gdziekolwiek, to w kartoniku ten kosmetyk jest bezpieczniejszy niż bez niego, więc zawsze zostawiam te kartony. Druga rzecz, którą chcę Wam polecić, drugi kosmetyk, to jest um, kosmetyk, który został mi przysłany przez firmę Eveline i jest to krem pod oczy. Ja bardzo lubię testować kremy pod oczy i jest to ta seria Rich Coconut, czyli um, seria kokosowa. W ogóle spójrzcie na ten design, przepięknie um, to wygląda. Bardzo mi się podoba, podobają te kolory, to opakowanie też jest fajne, jest higieniczne, jest estetyczne, ekstra. O tym chciałam też wspomnieć. I jest to ultra bogaty kokosowy krem pod oczy, który w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach ma składniki pochodzenia naturalnego i ma w składzie organiczny olejek kokosowy, ale nie tylko. Ja tutaj czytałam wcześniej, jest tutaj um, kilka fajnych rzeczy w składzie.
I powiem Wam, że jest to bardzo, bardzo dobry krem. Sprawdzałam przed nagraniem tego filmu, bo zawsze się przygotowuję do takich filmów. Ten krem kosztuje około dwadzieścia złotych, płacicie dwadzieścia złotych za dwadzieścia mililitrów, macie sześć miesięcy na zużycie. Jest to produkt wegański, tak, wegański i fajnie działa. Niestety nie rozjaśni Wam takich zasinień, jeśli macie um, coś takiego pod oczami. Też nie pozbędziecie się um, dzięki niemu opuchnięć, ale co on robi? Delikatnie rozjaśnia tę skórę pod oczami, ale przede wszystkim ją nawilża, rozświetla, on się szybko wchłania, ta skóra jest miękka, fajna, przyjemna. Nic się nie roluje na tym kremie, więc możecie śmiało nakładać makijaż i cieszyć się taką ładną skórą pod oczami. Ja jeszcze mam do przetestowania płatki kosmetyczne, które już kupiłam jakieś półtora miesiąca temu, jednak nie mam czasu. Od rana nie mam czasu, aby je w końcu, aby je nałożyć. W końcu muszę ten czas znaleźć, bo chciałabym też przetestować płatki pod oczy i sprawdzić, czy te moje zasinienia, bo niestety mam sińce pod oczami, mało śpię ostatnio, ale mam nadzieję, że te płatki mi troszeczkę pomogą. Niemniej jednak ten krem naprawdę jest fajny, za niewielkie pieniądze jest bardzo wydajny, ładnie wygląda, nawilża tę skórę, więc jeśli macie problem z suchością pod okiem, no to wydaje mi się, że sprawdzi się również u Was. Ja pamiętam kilka lat temu miałam ogromny problem, ta skóra była taka przesuszona na wiór, a od jakiegoś czasu sięgam po takie kosmetyki, które się u mnie sprawdzają, więc jeszcze raz Eveline Rich Coconut Ultra Bogaty kokosowy krem pod oczy, polecam serdecznie, też ma przepiękny zapach kokosa. Jeśli nie jesteście fanem, fanami tego zapachu, to nie sięgajcie, bo ten kokos naprawdę jest wyczuwalny, ale jeśli lubicie, jeśli lubicie kokosowe nuty, to będziecie zadowolone. Mam jeszcze kilka kosmetyków właśnie z tej serii do przetestowania, między innymi krem do twarzy, też mam płyn micelarny, który czeka w kolejce i zobaczymy. Mam nadzieję, że równie dobrze się sprawdzą te kosmetyki u mnie, jak i ten krem. Kolejna rzecz to była taka pielęgnacja poranna. Krem pod oczy używam również na noc, rano i wieczorem, nie ma żadnego problemu, wszystko jest super. I teraz przejdziemy do pielęgnacji wieczornej. Co u mnie nowego się pojawiło? Otóż, proszę Państwa, Paula's Choice Skin Perfecting dwa procent B H A Liquid Exfoliant. I jest to, jest to taki płyn złuszczający z dwuprocentowym kwasem salicylowym. Jest to chyba najwyższe stężenie kwasu, na pewno jest to najwyższe stężenie kwasu salicylowego, który jest dopuszczalny w ogóle na rynku. I powiem Wam, że ja już o tym płynie słyszałam dużo, ale jakoś nigdy nie było mi po drodze, aby go zamówić. Używałam ten tonik z Clinique, który również ma za zadanie złuszczyć Złuszczyć ten naskórek na twarzy, ale powiem Wam, że to jest o wiele, wiele lepsze. Jeśli macie problem z porami, z takimi zamkniętymi porami na skórze, z takimi czarnymi kropkami, to sięgnijcie po to, bo ten płyn odblokowuje te pory. On się dostaje głębiej do skóry i jakby odczopuje <laughs> Wam te pory. Naprawdę, po tygodniu stosowania widać ogromną różnicę. Ja też miałam taką kaszkę na czole, która wyglądała nieestetycznie i wciąż widać było ją nawet kiedy nałożyłam już makijaż, a od momentu, kiedy zaczęłam stosować ten płyn, teraz chyba minął już miesiąc, nawet ponad miesiąc, ja chyba używam go już od półtora miesiąca, to ta kaszka zniknęła. Pory są mniej widoczne, te czarne kropki pomału, pomału znikają, a ja mam bardzo wielki problem z tymi zamkniętymi porami. Walczę z nimi, wkurzało mnie to i stwierdziłam, że muszę przetestować coś nowego i powiem Wam, że to jest naprawdę fajny kosmetyk. Ja tutaj mam trzydzieści mililitrów produktu. On kosztuje sporo, bo za trzydzieści mililitrów zapłaciłam dziewięć funtów. Sprawdzałam, on chyba kosztuje, moment, moment, żebym się nie pomyliła, gdzie to jest. On kosztuje, drodzy Państwo, sto dwadzieścia złotych za sto osiemnaście mililitrów, ale muszę Wam powiedzieć, że jest to bardzo wydajny kosmetyk. Na początku polecam używać go dwa trzy razy w tygodniu, aby skóra się przyzwyczaiła, bo ja zrobiłam błąd i używałam go codziennie i troszeczkę miałam problem z suchymi skórkami, jednak teraz już się dogadaliśmy i bardzo fajnie działa. Ja po tym kremie używam serum nawilżające, które notabene za chwilę Wam pokażę, bo też świetnie się u mnie sprawdziło i muszę Wam je serdecznie polecić. Ale mm, ten płyn rozjaśnia też delikatnie przebarwienia, sprawia, że wszystkie niedoskonałości szybciej znikają, mniej się pojawiają, o wiele rzadziej się pojawiają i też właśnie, tak jak mówiłam, on redukuje widoczność porów, zmniejsza te pory, sprawia, że są o wiele mniej widoczne, więc polecam, warto, naprawdę, naprawdę warto po to sięgnąć. Jeśli macie skórę tłustą, jeśli macie skórę trądzikową, to koniecznie, koniecznie sobie przetestujcie, bo myślę, że warto. Jak ja używam tego produktu? To jest taki płyn, on ym, jest y, konsystencji takiej wody i mi było go żal nalewać sobie go na wacik, dlatego też y, troszeczkę tego płynu wylewam sobie na dłonie, rozcieram między dłońmi i nakładam na twarz. Potem czekam chwilę i nakładam krem. Nie, serum, sorry, serum i potem dopiero krem. Tak zamykam swoją pielęgnację, więc naprawdę polecam. Nie sądziłam, że się tak świetnie u mnie sprawdzi takie maleństwo, a to jest po prostu cudo. Cudo, po które warto sięgnąć i cieszę się, że mam, u siebie, że mam je u siebie i też podoba mi się szata graficzna. Bardzo fajny produkt, bardzo fajny kosmetyk, naprawdę, naprawdę warto. A ja już wspomniałam wcześniej o serum, więc muszę I o nim też opowiedzieć kilka słów. Muszę o nim powiedzieć kilka słów. I to jest serum z BasicLab, drodzy Państwo, BasicLab. Um, troszkę psioczyłam wcześniej na tę firmę, bo niestety kilka produktów z tej marki mi się nie sprawdziło. Na przykład serum z witaminą C kompletnie nie jest dla mnie. Żel do mycia twarzy też mnie nie zachwycił. Miałam jeszcze krem do rąk, który był ok. I chyba krem, krem do twarzy oddałam Marcinowi. No niestety, ale bardzo się polubiłam z tym serum. Jest to serum z piętnastoprocentową zawartością trehalozy, dziesięcioprocentowym peptydem S N A P osiem i małocząsteczkowym kwasem hialuronowym. Nawilżenie i wypełnienie. I skład tego serum jest fantastyczny. Ja sobie dzisiaj googlowałam, czytałam o tym składzie i naprawdę warto to serum u siebie w łazience mieć. Jeśli macie skórę skłonną do przesuszeń, jeśli stosujecie taką, stosujecie retinol, y, albo właśnie taki, mm, takie produkty z kwasem salicylowym, to dzięki tego, te, dzięki temu serum możecie sprawić, że wasza, wasza skóra będzie bardziej nawilżona, będzie miękka, gładka, em, zachowana będzie ta równowaga, em, pomiędzy właśnie tymi kwasami a nawilżeniem. Naprawdę tutaj, e, mamy trehalozę, która ma nawilżać i to bardzo dobrze nawilżać nas, naszą skórę, dogłębnie nawilżać. Też, em, to serum ma przeciwdziałać takim pierwszym oznakom starzenia, te mm, takie minimalne, płytsze zmarszczki też znikają, delikatnie ta skóra się rozświetla. No, powiem Wam, że naprawdę fajny produkt, tylko mam dwa zarzuty, jeśli chodzi o to serum. Pierwszy zarzut to jest cena, bo jest bardzo, bardzo drogie. dwieście złotych za trzydzieści mililitrów. No BasicLab mogłoby troszeczkę zejść z tej ceny. E, można i warto szukać kodów rabatowych. Często wszelkie influencerki mają piętnaście procent, em, piętnastoprocentową zniżkę, więc ja też chyba kupiłam, mm, ten kosmetyk nie za pełną cenę, a z jakąś tam zniżką, więc wtedy warto dopiero kupić, em, to serum. I mój drugi zarzut to jest niestety opakowanie, bo to serum jest dość gęste i ma takie, em, to jest takie mleczko i niestety ta pipetka nie jest za dobra, plus jeszcze zostaje tutaj na tej pipetce troszeczkę tego produktu i kiedy zamykacie to opakowanie, to często ono tak się wylewa tutaj po rantach i to nie jest fajne, bo tracicie produkt, który kosztuje niemało, więc fajnie by było, gdyby BasicLab zmieniło opakowanie i Troszeczkę, troszeczkę nad nim popracowało, bo ogólnie szata graficzna mi się podoba, działanie jest fantastyczne, ale opakowanie trefne, więc myślę, że wiele osób właśnie to opakowanie odrzuci, bo niestety nie chcemy tracić tego produktu, a tutaj tak się dzieje i ta pipetka też nie jest za dobra, bo nie nabiera, nie nabiera aż tyle produktu, ile byśmy chcieli, przez co musimy kilka razy wkładać tę pipetkę do opakowania i to, to serum, ten produkt ląduje poza opakowaniem. Średnio, średnio. Ale działanie jest naprawdę, naprawdę fantastyczne, więc polecam wypróbować sobie, bo warto. Nie mogłoby być tak, że są ulubieńcy, a nie pojawia się żaden kosmetyk do włosów, więc dzisiaj pokażę Wam również maskę. Maskę, którą kupiłam już chyba z rok temu. Ja ją chyba zamawiałam. Na pewno przyleciała, przyleciała, przyjechała do mnie w jakiejś paczce z Polski, leżała długo w moich zapasach kosmetycznych i w końcu po niej sięgnęłam. Zobaczcie w ogóle, jakie jest tutaj przepiękne opakowanie. I to jest Botanic Hair Food, maska dostępna w naturze. W dość atrakcyjnej cenie. Wydaje mi się, że kosztuje ta maska około dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych, a mamy tutaj tego produktu czterysta mililitrów. Jest to odżywcza maska do włosów, dziewięćdziesiąt siedem procent składników naturalnych, maska wegańska, produkowana w Polsce. I jest to maska emolientowa z olejem awokado i masło kakao, masłem kakaowym. I bardzo mi się podoba to, że te produkty do włosów są teraz coraz częściej oznaczane, czy jest to maska emolientowa, czy humektantowa, czy może proteinowa. Wtedy o wiele łatwiej nam wybrać odpowiednią pielęgnację do naszych włosów. Moje włosy emolienty lubią, nie za często. Bardziej o dziwo wolą proteiny, ale o raz tak w tygodniu, dwa razy w tygodniu nakładam taką maskę na włosy i potem cieszę się takimi gładkimi, nawilżonymi, lśniącymi włosami i to właśnie ta maska robi. Bardzo nawilża te włosy. Dodatkowo dość ładnie pachnie. Jak widzicie, jeszcze troszeczkę mi tej maski zostało, bo naprawdę jest ona wydajna. Ja też włosy troszeczkę, troszeczkę skróciłam, więc polecam. Ja ją zostawiam zazwyczaj na dwadzieścia minut na włosach, potem ją zmywam i już podczas mycia, podczas zmywania tej maski czuć między palcami, że te włosy są takie odżywione, one się rozczesują między palcami, naprawdę bardzo fajny produkt. Tak jak mówiłam, dostępny stacjonarnie, w naturze. Ja sięgnę po kolejne opakowanie. Jeśli będę tylko w Polsce, to na pewno je kupię, bo warto. I tutaj skład też jest fajnie rozpisany, bo mamy składnik i obok działanie. No naprawdę polecam Wam tę maseczkę, jest genialna, warta zainteresowania, nie kosztuje e, dużo, więc myślę, że do testów jest idealna. No, dobrze, to wszystkie pięć produktów, jakie chciałam Wam pokazać. Koniecznie napiszcie mi, co Wy ostatnio odkryłyście. Ja w dalszym ciągu szukam jakiegoś idealnego kremu do twarzy na noc i na, na noc i na dzień, bo jednak ta pora roku się teraz zmienia, więc wypadałoby troszeczkę zmienić te kremy na coś bardziej treściwego. Zastanawiam się nad zakupem kremu z Nafi, ten E O C Nafi krem nawilżający, który też bardzo lubię i pewnie za jakiś czas się na niego skuszę. Dajcie znać, co Wy ostatnio odkryliście, jeśli Wam się ten film podoba i dalej chcecie, żebym nagrywała kosmetycznych ulubieńców, to zostawcie kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło, możecie również zasubskrybować ten kanał i jeśli macie ochotę, to wpadajcie na Instagrama, tam jestem praktycznie codziennie. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i widzimy się już niedługo na moim kanale w kolejnym filmie. Na razie, pa!